Siemano, siemano, z tej strony Cubeson, dzisiaj kolejny odcinek z Cities Skylines i, i cóż, i, i, i tam budujemy se dalej miasto, dociągniemy se tu drogę, właśnie, bo poza odcinkiem po pierwsze tu sobie taki, takie rondo zrobiłem i zrobiłem taki most ładny na nowe miasto, czym będziemy się, zaczniemy się tutaj zajmować tą okolicą, no i dobra, zachęcam do subskrypcji i tak dalej. E, dobra, to może zrobimy taką po prostu drogę, nie? I mamy taki ładny wyjazd. Po prostu dołóżmy sobie drogi. Zrobimy chyba taki jeden wyjazd. Tutaj nie będziemy budować, po prostu tutaj dokończymy sobie budowę tego. Więc tak, tu sobie, kurczę, dociągniemy. Coś ten się skrzywiło. E, więc tak, dzisiaj sobie zajmujemy się zapotrzebowaniem tutaj na mieszkania. Dobra, tu sobie dociągniemy dotąd. Co jest? Wzrost środków za to, że buduję, ja cię. Dobra, tu sobie dociągniemy, żeby tutaj były takie te osiedla. Tutaj nie będziemy nic budować. Może jakieś sklepy albo coś. Może tu zróbmy jakąś drogę pod tym. Tutaj pod most. I zrobimy po prostu tak o, przy brzegu. Może tu jakieś rondo zrobimy, bo to jest taki dosyć ten ostry zakręt, więc o, takie rondo zrobimy i tyle. To zrobimy jeszcze kolejny ten. O, stąd zrobimy kolejną drogę. I tu sobie ten jakiś, o, i tutaj kolejne zrobimy. Tu jeszcze, o, takie coś, taki wyjazd. No i dobrze to wygląda. No i tutaj tylko zostało nam zamalować. No tutaj mamy większą drogę, więc tutaj no możemy nawet i sklepy sobie dostawiać. Chyba zrobię coś właśnie takiego, że sklepy dostawię, ale nie jakieś takie duże, okej? Niech będzie taki pas po prostu i tyle. I tutaj dawajmy sobie przy tym, tak zrobimy, sobie przejdziemy, dobra, nie musi być jakaś równa ścieżka, nie? Sobie tu podepniemy. O czym ja mogę w ogóle pogadać, że ostatnio w-, bardzo się cieszę, co się dzieje na kanale, bardzo się cieszę, że nawet oglądacie coś, jakieś po prostu grę, która jakby no wyróżnia się. E, I co tutaj jeszcze dostawimy? O, tu zrobię większe, dobra, zrobię większe. E, I co mogę wam powiedzieć? E, zachęcam do wejścia do serwera Discord. Tu sobie damy takie sklepy. Tu tutaj taki mniejszy, nie? Okej, przy rondzie tak ładnie. O, jeszcze to nie pokazywałem. To coś takiego jeszcze zrobiłem tutaj. A, taką ścieżkę, ale nie widzicie jej, no świetnie. Dobra, już się zajęliśmy tutaj tym. Się wprowadzają ludziska. To jeszcze tutaj się zajmiemy tą strefą. Myślę, że tutaj coś takiego wam się spodoba. Takie budynki. Dobra, jeszcze przy drodze sobie postawimy. Tylko tak za bardzo nie wiem ja, gdzie. Nie wiem, gdzie będę jeszcze stawiał te ścieżki, bo to tak średnio ten. O sześć tysięcy zysku tak w ogóle. W ogóle ile autobusów z autobusów? Korzyst dwa tysiące na miesiąc. Wow. Wow, wow, wow. Ale tu, ale tu dobrze idzie. Się budują, się budują chyba. A nie, bo jest zapotrzebowanie na takie domy? Na takie domy, okej, to se tu to stawiamy tak Boże, nie, co to będą za domy tak w ogóle? Bo to są chyba takie największe, nie? Zrobimy tutaj takie coś. Dobra, już tam populacja wzrasta, ale to dobrze widać to. To będą takie bloki, aha, dobra. Sobie tu postawimy, to może takie bloki tutaj zostawiam i tyle. A nie, dobra, zostawiam wam, dobra. Już się zbudowaliście strasznie szybko, dobra. Zostawiam wam. Tutaj to też sklepy podostawiamy i tyle. Ej, ale czemu chcesz się wyburzać? Ej, człowieku. A, rozumiem, no dobra, to po sprawie. Tutaj robić między ten, nie wiem. Dobra, nie wyburzyło się to na O kurde, ale korki. Bo co? A, duży parking, no rozumiem. O Boże, co się tu dzieje z tymi, tymi? Kurde, za mało parkingów jest. Da się ulepszyć to jakoś? Skuteczność jest kurna za wysoko w ogóle. Ja nie mogę, co, co ja mam wam zrobić? Wiecie co? Ja wyburzę to, bo wy ten... Za, za dużo bierzecie. Za, za, po prostu duży parking wam postawię, o. O kurde, ten też du duży jest rzeczywiście. No poczekajcie, to sobie zrobimy tak. Albo jeszcze tu tylko ten ścieżka została. Dobra, i jakby, jakby bez tego ten to już się, po, się postawi. To ile ma, jaką ma pojemność? No dobrze, że nie, fajnie, że nie piszę, jaką ma pojemność, jakby świetnie. sto sześćdziesiąt, aha. No to kurna, no to co to jest? No to ma mniejszą pojemność niż kurde duży parking. Chociaż jest większe, no dobra, to postawię wam, ale no... Myślałem, że taki jeden poradzi sobie ze wszystkim, ale tutaj to widać, że są problemy. No jak kurde nie możecie pójść na autobusy i tyle? I mi korkujecie zamiast tego kurczę całe miasto. Dumni jesteście z siebie. A, rozumiem, bo po prostu dużo was przyjeżdża teraz, bo chcecie sobie tu zamieszkać. No i chcecie jeszcze mieć, wiecie, parking. Okej, to dobra, to właściwie was rozumiem. To dobrze, że się korki robią. No dobrze, że przynajmniej tu, a nie nie wiem gdzie. No i czego tutaj stoicie? Aha, co tu się dzieje? What the hell? Czemu... Ej, gościu, czemu nie jedziesz? W ogóle tu... No, już wiem, bo to, bo to w ogóle to też się to stworzyło tak, ten... Weź mi to kasuj. Kurna, czemu nie możecie jechać po prostu? A nie, dobra, już się odkorkowało, no i dobra. No i fajno. Nie lubię tych parkingów, czemu to ten... To wiecie co? Po prostu tutaj, po prostu postawię wam tu po bokach te... A co, przy, przy, przy tych... Przy blokach nie może być, czy co? Ja może wam po prostu tu posuwam miejsca ten i jakby będzie lepiej dla wszystkich. Tutaj też chodzi o to, że po prostu się ludzie chcą zaparkować, ale miejsca nie ma, więc ja po prostu dam jakieś rzeczy. A w ogóle było takie coś, że, że ten, opłata za ten, no za... za pa o, trzynaście tysięcy za godzinę w ogóle zarabiamy. Że, że jakby, że płaci, płacą za to nawet gdy parkują gdzieś przy drodze, tylko ja nie mam pojęcia, gdzie są te usługi. W każdym razie już nie ma korków, okej. Jeszcze tutaj pododawa, pododaję Jakieś te krzaki. O, ale blok, jaki wielki blok. To możemy jeszcze te domy zrobić. O kurde, pożar! Ale o, poradzili sobie nieźle. Ja nie mogę, ile... Ja ci dziewiętnaście tysięcy zarabiamy. A w ogóle możemy w następnym odcinku, znaczy w następnym odcinku będę się tutaj zajmował tym, ale dobra. Wiecie co, jak mówiłem, to w tym odcinku jeszcze się zajmiemy takim początkiem chyba tej strefy, tego, tej nowej dzielnicy. Tylko może wiecie co, użyjmy sobie tej drogi. Więc tutaj będzie większa zabudowa zdecydowanie. Tutaj tak, sobie pójdziemy. Sobie pójdziemy tędy, tak po skosie, okej. Tu może będzie miejsce na park, o tutaj sobie zbudujmy kolejne te. I na razie tak to wygląda. Więc tu możemy sobie... A dawajmy takie duże te. Jeszcze na wysokim nie ma zapotrzebowania, ale trudno. Dobra, to zrobimy sobie tą, tą zabudowę. O kurczę, ogród epikurejski. Okej. No dobra, już nie będzie aż takie duże. Ale wody nie... Co? Wody nie macie? Aha, okej. Już rozumiem dlaczego, bo to nie, nie przechodzi to... Okej, okej, okej. Nie przechodzi przez most, okej. Czemu to musi być po tej stronie? Albo dobra, łączona rura po prostu, o. Tylko jeszcze chyba by się... A nie, prąd... Okej, prąd idzie przez most, ale rury już nie. Znaczy, dobra, to zrozumiałem, ale na ogół na moście też są rury. To pod spodem. O kurde, siedem tysięcy mieszkańców już mamy. Strasznie się to szybko rozwija. A jak tam z, z zaparkowaniem? O, dobra, jest dobrze. Musiałem po prostu usunąć te, te, te trawy, no ale no cóż. I tutaj chciałem zostawić, żeby wiecie, było ładnie, ale jak nie chcecie, to to okej, jakby nic nie mówię. O kurczę, nie no, fajne miasto tutaj nagle tak, tak losowo jest postawiony ten, taki wielki blok. W ogóle zobaczmy jak ze szkołami, mamy siedem tysięcy mieszkańców, jak ze szkołami, okej. Się kończy miejsce powoli. Okej, w liceum w ogóle nie, nie ma ten. Aha, mamy wybrać jeszcze funkcjonujące dzielnice? No to co? Wszystko! Jakby dosłownie do tej szkoły mogą wszędzie iść. Do podstawówki zresztą też. A to są światła jeszcze się zrobiły. Weź mi usuń te światła. Czekajcie, jeszcze to tu musimy odwrócić sobie. A to jest jednokierunkowa w ogóle. Uszkodzenia od warunków pogodowych. Że co? Ale przecież wiosnę mamy, to jak... Od, od czego wy ten? Wichura jest? Aha, wichura może jest jakaś, nie wiem. Okej, to jeszcze pod domem w ogóle ktoś się wybuduje, okej. Tutaj trochę pusto jest, ale to się... Rośliny się postawi, tyle. Tu dodamy małe w ogóle. Aha, a co tu się stało?
Nie no, genialna gra, nie? No co mi tutaj zrobiło? Ja się pytam, czemu to takie brzydkie jest? Dobra, zrobimy zwykłą, dużą drogę po prostu, sześciopasmową. Dziękuję. A wiecie co, właściwie to wy nie potrzebujecie tych świateł jak na razie, bo przyspieszę wam tutaj ten proces, bo wy świateł tutaj nie potrzebujecie i tak nie macie nic naprzeciwko, nic wam nie jedzie, więc no. W ogóle to już jest całe zapchane, nie? Ja pierdzielę. Ale wy chcecie korzystać z tych parkingów, ale to dobrze. Zarabiam sobie na tym. A jeszcze tu są światła. Czemu wy tutaj... Czemu to też w takich miejscach robi? Tu sobie park zrobimy. W ogóle duży park. Odblokujmy sobie duży park, bo tak, nie wiem, niby ten... A nie, nie mamy odblokowanego. Duże parki. Okej. Duży park. No, duży ten park to jakiś nie jest. To jest wielkości małego tamtego. To jest City Skylines. Ja cię dwadzieścia tysięcy, co tu się dzieje? Ja nie mogę. Ile my zarabiamy teraz? Bogaty jestem. Dobra, i sobie wyrównamy. Czy nie, to do wygładzenia, do, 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 podnosz-, do podnoszenia. Po prostu sobie spadek zrobimy. Okej. Ładnie, ładnie, ładnie. O kurde! Czekajcie, o. Tutaj to nie, tutaj to zróbmy obok tego, o. Piknie. Czekajcie, tylko nie ta droga, ta mniejsza. Coś tutaj tak się wykrzywiło, lekko, no kurde. Nie wiem, czemu mi się to takie coś robi, ja nie chcę. Okej, spoko. Dobra, teraz lepiej wygląda. Dobra, nie wnikajmy to, że tutaj ten filar jest w dziurze. Nie, nie wnikajmy w to. A mamy zapotrzebowanie na średnie te budynki. Sobie tu dostawimy. Tu też. A to już niech będą niskie. Już to jest, nie, tutaj to tak średnio. Gra pokazuje, że średnio ten, żeby tutaj się budowało. No i macie park, jeszcze szkoła wam by się przydała. No i transport, ale dobrze, to w następnym odcinku wy za-, dostaniecie za niedługo P K S-a pięknego. Dobra, i osiem tysięcy mieszkańców, ja cię, korek jeszcze się robi, no ale to dobrze, jakby tutaj to ze względu na rozwój, nie mamy pociągów ani te, nic z tych rzeczy, więc to dobra. Chyba to by było na tyle z tego odcinka, więc dzisiaj tak rozpoczęliśmy rozwój i co, do następnego.